Charles Dickens, Opowieść wigilijna, rozdział drugi pod tytułem Pierwszy z trzech duchów, część pierwsza. Kiedy Scrooge obudził się, było tak ciemno, że wyglądając z łóżka mógł zaledwie odróżnić przejrzyste okno od ciemnych ścian pokoju. W chwili, gdy usiłował przeniknąć ciemność swymi bystrymi niby u łasicy oczyma, zegar wieżowy sąsiedniego kościoła wybił cztery kwadranse. Słuchał pilnie, która też następnie wybije godzina. Ku wielkiemu jego zdziwieniu ciężki dzwon wybił sześć, siedem, osiem i tak dalej aż do dwunastu. Wtedy zatrzymał się. Dwunasta? To być nie może. Było przecież już po drugiej, gdy poszedł spać. Zegar mylił się. Lód musiał się dostać między jego koła i tryby. Dwunasta! Przycisnął sprężynę swego repetiera w celu skontrolowania ogłupiałego zegara, lecz repieter także wybił dwunastą, a potem zatrzymał się. To niepodobna, mruczał Scrooge. Żebym przespał dzień i część drugiej nocy, niepodobna również, żeby słońcu przytrafiło się coś nadzwyczajnego, żeby teraz zamiast południa była północ. Zaniepokojony, jak mógł najprędzej, wygrzebał się z łóżka i zbliżył po omacku do okna. Musiał rękawem szlafroka zetrzeć naprzód mróz z szyby, zanim mógł ujrzeć cokolwiek, ale i wtedy zobaczył niewiele. Zauważył tylko, że było bardzo mglisto i nadzwyczaj zimno i że nie było słychać ludzi biegnących w różne strony, sprawiających zwykły gwar i hałas, co działoby się niezawodnie, gdyby noc pokonała dzień i zapanowała nad światem. Spostrzeżenie to przyniosło mu wielką ulgę. Interesy załatwiają się we dnie, a nie w nocy. Co by się stało z wekslami Scrooge, gdyby już nie było dni, tylko noce? Tak poważna i tak obowiązująca formuła prawna po upływie trzech dni obowiązuje się zapłacić Ebenezerowi Scrooge'owi lub przekazać mającemu i temu podobne. Stałby się wówczas utopią, hambugiem amerykańskim. Scrooge wtedy wrócił do łóżka i zaczął rozmyślać o tym wszystkim, co mu się przytrafiło, lecz pomimo wszelkich wysiłków nie mógł zrozumieć nic. Im więcej wytężał mózg, tym więcej myśli jego się mąciły, a gdy usiłował pozbyć się ich, tym natarczywiej tłoczyły mu się do głowy. Duch Marleya wzburzył go niesłychanie. Ile razy po dojrzałej rozwadze dochodził do wewnętrznego przekonania, że był to po prostu sen, myśl jego znów wracała, jak uwolniona od nacisku sprężyna do dręczącego przedmiotu. Znów stawało przed nim natrętne zagadnienie, czy to był sen, czy rzeczywistość? Scrooge leżał, dręczony niepewnością, dopóki zegar nie wybił trzech kwadransów. Wtedy przypomniał sobie nagle, że według zapowiedzi widma Marleya ma się spodziewać odwiedzin jakiegoś ducha o godzinie pierwszej.
Postanowił leżeć, nie śpiąc, dopóki zegar nie wybije tej godziny. Wiedział, że dopóki termin oznaczony nie minie, nie będzie mógł oka zmrużyć. Było to tak pewne, jak to, że nie mógłby połknąć księżyca. Wobec tego osądził, iż nic rozsądniejszego przedsięwziąć niepodobna, tylko czekać. Pozostałe ćwierć godziny tak mu się dłużyło, iż zdawało mu się, że chyba zdrzemnął się i przespał uderzenie zegara. Lecz niebawem w jego wytężonych uszach rozległo się złowrogie ding-dong. Kwadrans po dwunastej, zaczął rachować Scrooge. Ding-dong. Pół do pierwszej, szepnął Scrooge. Ding-dong. Trzy kwadranse na pierwszą, szepnął znów Scrooge. Ding-dong. Pierwsza, zawołał Scrooge triumfalnie. Pierwsza i nic, nic się nie zjawia. Słowa te wymówił, zanim zegar wybił ten kwadrans ostatni, terminowy. W tej chwili jednak, gdy się rozległo jego głuche, złowieszcze, ponure, groźne uderzenie, cały pokój nagle zajaśniał silnym, jaskrawym blaskiem i kotara łóżka Scrooge'a rozsunęła się. Ściśle mówiąc, kotarę rozsunęła jakaś ręka. I to nie część tej zasłony w nogach albo w połowie łóżka, lecz tę mianowicie, na którą Scrooge miał w tej chwili zwrócone oczy. Gdy się to stało, Scrooge przysiadł na łóżku i znalazł się oko w oko z nadziemskim gościem, który się właśnie zjawił i stanął tuż przy ramieniu Scrooge'a. Dziwna to była postać. Niby dziecko, a jednak nie tyle podobna do dziecka, ile do starca widzianego przez jakąś dziwną atmosferę, która oddalając go zmniejszała do rozmiarów dziecka. Włosy rozwiane i spadające na ramiona i niżej jeszcze były białe jak włosy starca, gdy twarz bez śladu nawet zmarszczek miała cerę świeżą i rumianą, słowem cerę młodzieńczą. Barki były rozrosłe, ręce długie i muskularne, dłonie tak rozwinięte, że zdawało się, iż posiadają nadzwyczajną siłę. Nogi i stopy, pięknie ukształtowane, były podobnie jak ręce obnażone. Zjawisko przybrane było w śnieżnej białości tunikę objętą świetnym pasem połyskującym jakby tysiącem brylantów. W ręce trzymało gałązkę świeżego, zielonego ostrokrzewu, suknię zaś jego w dziwnej sprzeczności z tym symbolem zimy zdobiły świeże kwiaty. Lecz najdziwniejsze ze wszystkiego było to, że z wierzchołka głowy zjawiska wytryskiwał jasny płomień światła, który rozjaśniał wszystko dookoła. W chwilach smutku duch ten kładł na głowę zamiast czapki wielki kaptur do gaszenia świec, który teraz trzymał pod pachą. Dla Scrooge'a jednak, który ze wzrastającym zainteresowaniem przypatrywał się gościowi, nie ów kaptur był największą osobliwością całej postaci.
Scrooge'a zdumiewał pas ducha. Pas ten lśnił, skrzył się, połyskiwał i błyszczał raz w jednym miejscu, to znów w drugim, tak, że to, co było w danym razie jasne, stawało się na chwilę ciemną plamą i przeciwnie. Cała postać zjawiska odbijała też owe zmiany świetlne, a wskutek tego przedstawiała się co chwilę inaczej. To zdawało się mieć jedną tylko nogę, to jedną tylko rękę, to znów parę nóg tylko, to korpus bez głowy, to wreszcie głowę bez korpusu. Zmiany te odbywały się tak szybko, że nie można było dokładnie rozpoznać, gdzie znikały części tej postaci. Prawdopodobnie pochłaniała je ciemność nocy. Czy, czy ty jesteś tym duchem, którego przyjście mi zapowiadano? Zapytał Scrooge. Tak, ja nim jestem. Głos był miły, dźwięczny, lecz tak szczególnie słaby, jak gdyby dochodził z oddalenia. Któż ty jesteś? Badał Scrooge. Jestem duchem wigilijnej przeszłości. Bardzo dawnej przeszłości? Zapytał Scrooge, wpatrując się w karlęcą postać zjawiska. Nie, jestem duchem twojej wigilijnej przeszłości. Zapewne Scrooge nie byłby w stanie powiedzieć, gdyby go kto o to zapytał, dlaczego zapragnął widzieć ducha w osobliwej czapce na głowie. Ale faktem jest, że powstało w nim to życzenie i to w tak natarczywym stopniu, że nie mógł się pohamować i poprosił ducha o nakrycie głowy. Co? Zawołał duch. Chcesz występnymi swymi rękoma jak najprędzej zgasić dobroczynne światło, które ci przynoszę? Czy mało ci jeszcze, że jesteś jednym z tych, których namiętności złożyły się na utworzenie tej czapki i skazały mnie na noszenie jej przez całe wieki głęboko naciśniętej na uszy? Scrooge pokornie wyparł się wszelkiej intencji obrażenia ducha i zapewnił, że nigdy w życiu świadomie nie przyczynił się do skazania go na taką nieprzyjemność. W końcu odważył się zapytać gościa, co go właściwie sprowadza. Twoje dobro, odparł duch. Scrooge wyraził serdeczne podziękowanie, lecz jednocześnie pomyślał, że spokojny, niczym niezmącony sen prowadziłby bardziej właściwie do tego celu. Duch musiał odgadnąć jego myśli, gdyż odezwał się zaraz. Ściślej mówiąc, sprowadza mnie tu pragnienie twojej poprawy. Jeżeli ci się to nie podoba, biada ci. Rzekłszy to, wyciągnął swą dłoń muskularną i dotknął jego ramienia, dodając: wstań i pójdź ze mną. Scrooge chciał perswadować, że nie jest ubrany, że ma katar, że w takim stanie lepiej jest pozostawać w ciepłym łóżku niż spacerować po nocy, do tego wśród takiego czasu, ale duch nie pozwolił mu dojść do słowa. Wziął go za rękę i pociągnął za sobą. Dotknięcie ducha, chociaż tak delikatne jak wytwornej damy, nie dopuszczało oporu. Scrooge tedy wstał, lecz widząc, że duch prowadzi go ku oknu, schwycił go za tunikę, wołając błagalnie. O, o duchu łaskawy, ja przecież jestem zwykłym śmiertelnikiem, więc bardzo łatwo mogę upaść. Dotknę cię moją ręką o tutaj, rzekł duch, kładąc rękę na sercu Scrooge'a, a dotknięcie to sprawi, że wytrzymasz cięższe jeszcze próby.
Podczas tej uwagi ducha przeszli przez ścianę domu i znaleźli się daleko za miastem, na otwartej drodze wiejskiej z polami po obydwu stronach. Miasto zniknęło zupełnie, nigdzie ani śladu zabudowań. Ciemność i mgła zniknęły razem z miastem. Jaśniał teraz mroźny, lecz pogodny dzień zimowy. Ziemię pokrywał całun śniegu. Sprawiedliwe nieba! Zawołał Scrooge, rozglądając się dookoła i uderzając w ręce. Przecież to moja wioska rodzinna. Wychowałem się tutaj, bawiłem się z rówieśnikami. Tak, tu spędziłem lata chłopięce. Duch spoglądał na niego z łagodnym uśmiechem. Lekkie jego przelotne dotknięcie obudziło uczucia starego Scrooge'a, który teraz chciwie wdychał balsamiczne wonie unoszące się w powietrzu, a każda wskrzeszała w nim tysiące wspomnień, nadziei, radości i trosk, dawno, dawno temu zapomnianych. Twe usta drżą, odezwał się duch. A co tam błyszczy na twoim policzku? Nic, nic, wykrztusił wzruszony Scrooge. Zapewniam cię, że wcale nie czuję obawy. Prowadź mnie dokąd chcesz. Poznajesz tę drogę? Zapytał duch. Czy ją poznaję? Zawołał Scrooge z zapałem. Mógłbym iść po niej z zawiązanymi oczami. Tym bardziej dziwne, że nie przypomniałeś jej sobie przez tyle lat, zauważył duch. Ale idźmy dalej. Szli więc wzdłuż drogi. Scrooge poznawał każdy wzgórek, każdą bramę, słup lub drzewo. Wreszcie w oddali ukazało się małe miasteczko z mostem, kościołem i wijącą się wdzięcznie srebrną wstęgą rzeczki. Jednocześnie zjawiły się kosmate kuce, biegnące ku nim truchtem z małymi chłopcami na grzbietach, którzy nawoływali wesoło innych chłopców jadących w wózkach wiejskich. Wszyscy oni byli w doskonałych humorach i tak raźnie, tak ochoczo pokrzykiwali, że cała przestrzeń wypełniała się wesołą muzyką, a zdawało się, że powietrze wtórowało jej radośnie. To są tylko cienie przeszłości, cienie rzeczy, które kiedyś istniały, rzekł duch. Nas te istoty nawet nie przeczuwają. Rozbawieni mali podróżni zbliżali się, a Scrooge poznawał i nazywał każdego z nich po imieniu. Byli to jego rówieśnicy, weseli towarzysze lat młodocianych. Dlaczego widok ich sprawiał mu niewypowiedzianą radość? Dlaczego, gdy go mijali, jego wzrok, zwykle zimny i surowy, płonął teraz jasno, a serce w piersi biło gwałtownie? Dlaczego, gdy ci dziarscy, rozbawieni chłopcy rozstawali się na rozdrożach i życzyli sobie wzajem wesołych świąt Bożego Narodzenia, wesołość wypełniała mu duszę? Czymże były wesołe święta dla Scrooge'a? Precz z wesołymi świętami! Cóż one dobrego przynosiły mu kiedykolwiek? Szkoła nie jest jeszcze zupełnie pusta, zauważył duch. Znajduje się tam jakieś samotne dziecko, zapomniane i opuszczone przez wszystkich. Scrooge szepnął, że wie o tym i gorzko zapłakał. Minęli szeroką szosę i dobrze znajomą Scrooge'owi drożyną zbliżali się do wielkiego gmachu zbudowanego z czerwonej cegły, na którym trzymała się jeszcze wieżyczka z dzwonem.
Był to niegdyś wspaniały dom, ale smutne spotkały go losy i teraz przedstawiał wymowne świadectwo znikomości rzeczy doczesnych. Ściany jego zewnętrzne wilgoć przeżarła i mchy pokryły, a okna były pobite, bramy i drzwi popróchniałe. Drób gdakał i gospodarował po stajniach, a spichrze, wozownie i szopy porosły chwastem. Wnętrze niczym nie przypominało dawnej świetności. Znalazłszy się w ciemnym, ponurym, pełnym śmiecia i błota korytarzu, przez otwarte drzwi ogarniało się wzrokiem cały szereg pokojów pustych i zimnych. Powietrze było przesycane wilgocią. Z każdego kąta wyzierało opuszczenie. Zewsząd wiał chłód, mrożący duszę i wskazujący wielki niedostatek. Duch i Scrooge szli przez sień do drzwi umieszczonych w tyle domu. Drzwi same się otworzyły przed nimi, odsłaniając drugą, pustą i posępną izbę zastawioną ławami z gładkich desek i pulpitami. Przy jednym z pulpitów samotny chłopiec czytał coś przy słabo tlącym się ogarku. Przy jednym z pulpitów samotny chłopiec czytał coś przy słabo tlącej się świecy. Scrooge zakrył twarz dłońmi i zapłakał. Poznał bowiem w tym opuszczonym chłopcu samego siebie. Najmniejsze echo w tej pustce, pisk i bieganie myszy za obiciem ścian, krople spadające z na wpół odmarzniętej rynny gdzieś w tylnej części podwórza, słaby szmer bezlistnych gałęzi smutnej topoli, skrzypienie drzwi pustego spichrza, wiszących na naderwanym zawiasie, pryskanie dogasającego na kominku ognia. Wszystkie te szmery i odgłosy spadały niby balsam kojący na duszę Scrooge'a, przynosząc mu ulgę i wyciskając coraz obfitsze strumienie łez. Duch dotknął jego ramienia, wskazując mu jego dawne ja pogrążone w czytaniu. Wtem jakiś człowiek w dziwacznym stroju, z siekierką zatkniętą za pas, zjawił się przed oknem, prowadząc za sobą osła obładowanego drzewem. Ależ to Ali Baba! Zawołał uradowany Scrooge. To stary, dobry, drogi, poczciwy Ali Baba. Poznaję go doskonale. Pewnego wieczora wigilijnego, dawno, bardzo dawno temu, gdy to opuszczone dziecko zostało zupełnie samo, on przyszedł do niego po raz pierwszy właśnie w takim ubiorze jak teraz. Biedny chłopiec. A, a to Walentyn. Ciągnął dalej Scrooge. Jego dziki brat Orson. Idą tu obaj. A ten jakże się on nazywa? No ten, którego położono śpiącego u bram Damaszku. Czy go nie widzisz? O, koniuszy sułtan, postawiony przez wróżkę na głowie nogami do góry. Haha, wciąż stoi na głowie. Dobrze mu tak, bardzo mnie to cieszy. Jakim prawem chciał się żenić z córką sułtana? A tam papuga, prowadził swoje wspomnienia Scrooge. Zielona, z żółtym ogonem, z czubem wyrastającym z głowy, podobnym do liści sałaty. Otóż jest. Znalazł ją Robinson Crusoe, gdy wrócił do domu po opłynięciu swej wyspy. Nauczył ją wołać. Biedny Robinson Crusoe. Raz, gdy papuga do niego tak przemówiła, sądził, że śni, ale nie śnił. To istotnie mówiła papuga. A tam zaś piętaszek pędzi do zatoki, uciekając przed ludożercami. Śmiało, prędzej, nie trać odwagi. Robinson cię ocali.
Przechodząc od jednego wspomnienia do drugiego, z żywością, której by nikt w nim nie przypuszczał, Scrooge nagle znów uniósł się z litością nad swym dawnym ja. Biedny, biedny chłopiec, szepnął i znów zapłakał. Pragnąłbym, mruknął po chwili, otarłszy łzy rękawem szlafroka, wkładając rękę do kieszeni i oglądając się dookoła. Pragnąłbym bardzo, ale teraz pewnie już za późno. O co chodzi? Zapytał duch. Nic, odparł Scrooge. Ot drobnostka. Przypomniałem sobie jakiegoś wyrostka, który wczoraj wieczorem śpiewał pieśń świąteczną przed drzwiami mego kantoru. Żałuję, że nic mu nie dałem. Oto wszystko. Duch uśmiechnął się, skinął ręką i rzekł. Teraz zobaczymy inną Wigilię. Dawne ja Scrooge'a znacznie urosło w tej chwili, a izba szkolna stała się jeszcze ciemniejsza i brudniejsza. W ścianach ukazały się szczeliny, okna się pokrzywiły, tynk poodpadał kawałkami z sufitu, odkrywając nagie deski. Jakim sposobem wszystkie te zmiany mogły odbywać się tak szybko? Scrooge tak samo nie wiedział, jak i wy nie wiecie. Wiedział tylko, że wszystko to się stało istotnie, że gdy inni chłopcy udali się na wesołe święta do domów rodzinnych, on pozostawał w szkole sam jeden, zapomniany i opuszczony. Teraz jednak nie czytał, natomiast chodził po izbie szkolnej wzdłuż i wszerz, pełen rozpaczy. Scrooge spojrzał na ducha, potrząsnął żałośnie głową, po czym skierował wzrok niespokojny i wyczekujący ku drzwiom. Drzwi otworzyły się i mała dziewczynka, młodsza znacznie od chłopca, wpadła do szkoły, rzuciła mu się na szyję i całując go wołała. Mój drogi, drogi braciszku! Wycałowawszy go zaś i wyściskawszy, mówiła szybko, klaszcząc drobnymi, wychudłymi rączkami i śmiejąc się z wielkiego rozradowania. Przybyłam, mój kochany, ażeby cię zabrać do domu. Tak, tak, ażeby cię zabrać do domu, do domu, do domu. Do domu, moja mała Fanny? Powtórzył chłopiec. Nie inaczej. Potakiwała dziewczynka rozpromieniona. Do domu na dobre, do domu na zawsze. Ojciec jest teraz o wiele lepszy niż był dawniej. Dom nasz jest teraz taki miły. Jak raj. Pewnego wieczoru przemawiał do mnie tak łagodnie, że się ośmieliłam go zapytać jeszcze raz, czy byś mógł wrócić do domu. Odpowiedział, że możesz. I dziś wysłał mnie powozem pocztowym, żebym ciebie, braciszku, przywiozła. Ty już niedługo będziesz prawdziwym mężczyzną, dodała z dumą, szeroko otwierając swoje duże oczy. I nigdy już tutaj nie wrócisz, ale przede wszystkim spędzimy razem święta Bożego Narodzenia. Będziemy doskonale się bawili. Ach, co to będzie za rozkosz! Jesteś już prawie kobietą, moja mała siostrzyczko, zawołał chłopiec. Ona zaś radośnie klasnęła w ręce i śmiejąc się usiłowała dosięgnąć jego głowy. Widząc jednak, że jest za mała, wybuchła znów śmiechem i podniosła się na palcach, aby go znów ucałować. Wreszcie zaczęła go ciągnąć w swej dziecinnej gorliwości ku drzwiom, a on szedł za nią ulegle, nie mając nic przeciwko opuszczeniu tej ponurej izby. Naraz w sieni rozległ się straszny głos. Znieść na dół rzeczy pana Scrooge'a, żywo! Jednocześnie prawie w drzwiach izby szkolnej ukazał się sam nauczyciel.
Koniec części pierwszej rozdziału drugiego. Jeżeli dotarłeś do tego miejsca, no to koniecznie poleć tego audiobooka i mój kanał swoim znajomym. Z góry dziękuję i zapraszam do wysłuchania kolejnych części. Hej!